Nowa lista leków refundowanych, która zacznie obowiązywać od 1 stycznia, to dla aptek też nowe wyzwanie, z którym do tej pory nie musiały się mierzyć, a związane jest ono z objęciem refundacją nowymi wskazaniami leków zawierających dabigatran i rywaroksaban. Chodzi oczywiście o leki Pradaxa i Xarelto oraz ich odpowiedniki, które są stosowane w profilaktyce i leczeniu powikłań zakrzepowych. A na czym polega wyzwanie aptek w tym kontekście? Komunikat w tej sprawie wydało niedawno Narodowy Fundusz Zdrowia, jak i Ministerstwo Zdrowia. Otóż od 1 stycznia leki zawierające te substancje czynne będą refundowane w nowym wskazaniu, które nie zostało jednak uwzględnione w ramach listy 65+. A to oznacza, że lekarz przepisując tego typu lek pacjentowi po 65 roku życia w tym nowym wskazaniu, nie będzie mógł go wpisać z uprawnieniem dodatkowym S, czyli bezpłatnie dla pacjenta. Taki pacjent otrzyma ten lek z odpłatnością 30%. NFZ w komunikacie do aptek ostrzega, że podczas wydawania w aptece odpowiedników leków, które zawierają substancje czynne dabigatran oraz rywaroksaban, zamiana w ramach uprawnienia S jest możliwa wyłącznie w granicach tych samych wskazań refundacyjnych. Mało tego, leki referencyjne zawierające te substancje, a więc Xarelto i Pradaxa, nie będą objęte refundacją w tym nowym wskazaniu. A to oznacza, że jeśli na recepcie znajduje się lek przepisany w tym wskazaniu z którąś z tych substancji, to pracownik apteki nie może jako odpowiednika wydać ani Xarelto, ani Pradaxy ze zniżką. NFZ w swoim komunikacie ostrzega wręcz, że w przypadku nieuprawnionej substytucji leków odpowiedzialność za to leży po stronie podmiotu prowadzącego aptekę. Komunikaty Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia w tej sprawie wywołały kontrowersje w środowisku aptekarskim, a to dlatego, że pracownik apteki nie posiada wiedzy o tym, w jakim wskazaniu lekarz przepisuje pacjentowi lek. Oczekiwanie więc, że zamiany leków w aptekach będą następowały w ramach tych samych wskazań, jest po prostu nierealne.